Cześć widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam, że nie potrzebujecie żadnych myjni samochodowych, nie musicie jeździć na myjnię i płacić biednym przedsiębiorcom, którzy ledwo co wiążą koniec z końcem. Możecie sami sobie umyć samochód. Potrzebujecie zwykłą kurwa mikrofibrę, minimum dwie ściereczki, zwykłą wodę z kranu. Opierdolimy tak zewnętrzne samochodu, wnętrza samochodu w ten sposób nie robimy, ale pamiętajcie też o wnękach. Wnęki przy drzwiach też tym sposobem załatwimy. Tak samo felgi. Muszę wam powiedzieć, że te klocki, które zamontowałem, pylą mi strasznie i kurwa co trzeci dzień trzeba myć, czyścić felgi, ale w sumie to nie żaden problem. Tak, samochód jest zakurzony, nie jest jakoś bardzo upierdolony, po prostu jest zakurzony. Do tego wiaderka z wodą nie wlewacie żadnej chemii, zwykła kurwa kranowa, ona jest i tak już wystarczająco chemiczna. Nic wam się kurwa nie porysuje, nic wam się nie uszkodzi, nie bądźcie takimi spierdolinami umysłowymi, którzy wierzą we wszystko, co jacyś influencerzy na YouTubie kurwa powiedzą. Ja wiem, że dzisiaj z Forda też w ten sposób myjemy. Ja wiem, że dzisiaj wszystko, co pokażą w telewizji, ludzie uważają za święte, za objawione, czy niektórzy tam influencerzy, co na YouTube pokażą, ale świat tak nie wygląda i z mycia samochodu dzisiaj zrobiono, nie wiem, kurwa, zaawansowaną naukę z... Dobra, przechodzimy dalej. Jedną mikrofibrę moczycie po prostu w wodzie i przecieracie samochód. Nie porysujecie nic ani mikrofibrą, ani tym kurzem, który jest na samochodzie. To jest tylko samochód, to jest lakier samochodowy. Jak ten lakier na tym Oplu wytrzymał 26 lat, no to kurwa śmiem twierdzić, że jeszcze parę lat też wytrzyma. Nie potrzebujecie myjni. Słuchajcie, zawsze jak na to myjnię jadę, kolejka z pierdolin, którzy z pędzelkami myją samochód, jakimiś specyfikami kurwa spsikują ten samochód. Naprawdę jest słabo, jak już jedziecie na to myjnię, to poza tym często na tych myjniach jest informacja, że nie można własnej chemii używać, więc starajcie się umyć już kurwa ten samochód jak najszybciej, umyć. Spłuczecie go wodą i tak kurz kurwa będzie, więc najlepiej jest to zrobić szczotkami, pojechać na myjnię szczotkową automatyczną, ale nie musicie tego robić, bo możecie sami kurwa ten samochód sobie na podwórku w ten sposób umyć i będzie idealnie czysty, bez tam żadnych rys. Zwłaszcza jak to jest starszy samochód, gdzie jest prawdziwy lakier samochodowy, a nie farbek kurwa dla dzieci, to tym bardziej się nic nie stanie.
No, także co widzowie, dzięki za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie, starajcie się kurwa być jak tylko możliwe samodzielni. Pokażę teraz wam tą maskę, którą przemyłem. Jest idealnie czysta, nie ma na niej żadnych zabrudzeń. Nie ma na niej zarysowań. Nic się z nią nie dzieje, nic się nie stało, lakier nie zszedł, nie porychował się, jest wszystko w porządku. Samochód ma prawie 400 tysięcy przebiegu. No to będą jakieś wżery, jakieś grubsze rysy, ale to nie od mycia samochodu. Dobra, pamiętajcie, że nie jesteście najważniejsi na świecie. Trzymajcie się, cześć.